Raduj się. Dziś Pan przychodzi do ciebie, aby uzdrowić twoje serce. To z uzdrowionego i umiłowanego przez Boga serca płynie życie, które przepełnia się nadzieją, radością, wiarą i miłością. Pozwól, aby Bóg uwolnił cię od wszystkich ran wewnętrznych, od żalów z przeszłości, odrzucenia, zdrady, agresji, bólu, od wszystkiego, co pozostawiło głębokie ślady w twojej duszy i stało się ciężarem dla ciebie. Jezus ma pełne i głębokie uzdrowienie dla twojego serca. Pozwól, aby ta miłość przemieniła twoją rzeczywistość, by raz na zawsze przerwała łańcuch smutku i cierpienia. Przyjmij najczystszą i najprawdziwszą miłość, której nie da ci ani świat, ani żaden człowiek. To miłość Boga, która, gdy zostanie przyjęta, przemienia wszystko. Dzięki sile Boga uwolnij swoje serce przez przebaczenie. Przebacz wszystkim, którzy cię skrzywdzili. Doświadcz miłosierdzia. Przebacz i bądź uzdrowiony. Przebacz i odnajdź szczęście. Brak przebaczenia szkodzi ciału i duszy. Przebacz także sobie. Nie jesteś doskonały. W życiu są sytuacje, które wymykają się spod twojej kontroli. Wróć na drogę Pana, a odnajdziesz pokój i szczęście. Napisz w komentarzach: Bóg uzdrawia moje serce na nowe życie. Świadczmy o miłości Boga w nas, by zachęcić naszego brata do odnalezienia bezwarunkowej miłości Boga. Świętego i błogosławionego dnia dla Ciebie i Twojej rodziny. Amen.
Zmień swój dzień dzięki Minuty Wiary. Odkryj moc modlitwy dzięki naszej ekskluzywnej książce Minuty Wiary na lepszy dzień. Ten przewodnik duchowy jest idealnym towarzyszem na rozpoczęcie dnia w obecności Boga. Link znajduje się w przypiętym komentarzu.